Hej, jest wtorek, dwudziestego szóstego grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. E, czas specjalny dobiega końca, więc podejrzewam, że będzie coraz mniej quizów, które będą obracały się wokół jednego tematu. Ale niestety zła wieść. Próbowałem odpalić Cinenerdle i okazuje się, że aplikacja przechodzi jakieś zmiany i nadal nie działa, czyli nie możemy drugi dzień rozwiązać quizu, w którym mamy cały temat na cały tydzień. Zobaczymy, sprawdzimy, czy jutro, czy będziemy musieli ją wyrzucić, tak jak to zrobiliśmy z drugim Moviedle. Dobrze, zaczynamy od Moviedle pierwszego, czyli zgadujemy rozpikselizowany plakat. Patrzę i widzę jakieś zestawienie ludzi, może stojących na scenie, ale nie jestem w stu procentach pewien. O, patrz, wpisuję Maverick i nawet chciałem Top Guna zgadnąć. Dobra, widzę, widzę, co to jest za film. To jest, wracamy znowu film animowany. Jest to Sing dwa. Pierwszą część widziałem, wydawało mi się, że jest dosyć słaba, ale jestem odosobniony w tej opinii, więc dwójki już nie oglądałem. Tutaj gwiazdy śpiewają znane piosenki, bo jest to, jest to taka wersja musicalowa, trochę amerykański idol, ale e, moim zdaniem nie wnosi nic jakby ciekawego do gatunku. Tu, żeby nie było, że ściemniam, Cinenerdle Offline for Maintenance. Więc przechodzimy do Framed, gdzie mamy screenshot z filmu i zgadujemy, jaki jest jego tytuł. Jeśli nie zgadniemy, dostaniemy następną klatkę. Trochę to wygląda, jakby było C G I-owane, ale tutaj mamy chłopca, więc nie jestem, nie jestem pewien, co to może być. Zacznijmy sobie od, od Księgi Dżungli. Nie. Okej, nie jest to film animowany. Tutaj mamy film w pewnych czasach zaszłych, bo widzimy, że klasyczny model samochodu. No, chciałem wpisać Gosford Park, ale nie ma, to, to będziemy <clears throat> zgadywali w takim razie Nosferatu. Mamy Hayley Atwell, więc, ale nie wygląda, jakby była przebrana w Kapitanie Ameryce, ale, ale spróbujemy, bo ją rozpoznaję tylko. A, to jest jeden z tych dwóch filmików o, o Kubusiu Puchatku, który wyszedł w podobnym czasie. Nie jestem pewien, czy to jest Christopher Robin? Tak jest. W którym Ewan McGregor gra Krzysia. <laughs> I nie, jest, nie ma tutaj Puchatka w wersji zamorduje ludzi, tylko jest zwykły, zwykły Puchatek. Sorry za chwilową pauzę, już wracamy. Przechodzimy do Box Office Game, gdzie mamy pięć tytułów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, dwudziestego siódmego listopada, które zarabiały pieniądze, przepraszam. I mamy informację, ile zarobiły do tej pory, ile tygodni już zarabiają, ile tygodni już były, są w kinach, jakie studio jest odpowiedzialne za dystrybucję i mamy punkty, które, które pozwalają nam kupić podpowiedzi za poszczególne, za poszczególne wartości. Sorry, tutaj w studiu nagraniowym, jak widzicie, niepożądane osoby przechodzą za, <laughs> za plecami, ale zaczynamy od filmu Walta Disneya. Zobaczmy sobie tagline.
Okej, epicka prezentacja miniaturowych proporcji. Hmm. Toy Story dwa? Nie? Dobra, po... zobaczmy w takim razie. Ok, Dave Foley, absolutnie nie wiadomo, co to jest. Reżyseria Johna Lassetera. Kevin Spacey, ok, czyli to będzie A Bug, Bug's Life, czyli teoretycznie Disney, ale tak naprawdę film produkcji, produkcji Pixara. Też swoją drogą bardzo, bardzo ciekawy. Myślę, że nadal, nadal warto obejrzenia. Paramount Pictures, pięćdziesiąt siedem milionów, poproszę reżysera. Norton Virgien i Igor Kowaliow, nie wiem, kto to jest. Przygoda dla każdego, który kiedykolwiek nosił pieluszki. Okej, też wygląda na, wygląda na jakąś e, animację. Oh my god, nie mam pojęcia. Ponieważ jest sfrustrowany na, na odpowiedzialność na bycia starszym bratem, Tommy wyrusza z Chuckiem, Philem i Lilem, żeby oddać swojego brata do szpitala. Ale po drodze gubią się w lesie. Okej. Byłoby mi łatwiej, gdybym znał Rugrats e, faktycznie imiona. Wtedy pewnie bym rozpoznał, że to może być ten film. Wow, dziewięćdziesiąty ósmy i, i Rugrats e, The Movie <clears throat> zarabia e, ogromne pieniądze. Dobrze, zobaczmy trzeci film, który jest od Touchstone, pięćdziesiąt milionów po drugim tygodniu. Reżyseria Tony'ego Scotta w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Chyba muszę zobaczyć jeszcze jakiegoś aktora. Will Smith. I? A, okej, okej, to jest może ten trochę mniej znany Enemy of the State. Wróg publiczny. Faktycznie kojarzę, kojarzę, że taka instytucja istniała. Dobrze, Touchstone, następny film sto dwadzieścia dwa miliony. Reżyseria Frank Coraci. Z Adamem Sandlerem. A, i to będzie problem. To sandleryzacja filmu. Może Little Nicky? Happy Gilmore? Potrzebuję tagline. Huh. Można z nim zadzierać, ale nie wolno zadzierać z jego wodą. Poproszę wszystkie informacje na temat tego filmu. Nie, nie mam pojęcia, jak się nazywa ten film z Adamem Sandlerem. The Waterboy. Jakby ktoś powiedział, że jest zmyślony film z Adamem Sandlerem i kazał mi wybrać tytuł, który powiedziałbym, że jest zmyślony, to to jest właśnie ten, który zarobił sto osiemdziesiąt pięć milionów, sto osiemdziesiąt pięć milionów na świecie. Tak jak każdy film Adama Sandlera prawie staje się gigantycznym sukcesem. Mamy Universal osiem milionów, więc prawdopodobnie będzie coś ciężkiego. Magda Szubanski w głównej roli. Rysuje George Miller. Okej, dobra. To jest duża szansa, że to będzie Babe.
Albo drugi Babe. Tak jest. <clears throat> Tutaj, pomimo że Magda Szubański <laughs> mało e, średnio rozpoznawalne, to tutaj tak, bo George Miller reżyserował sequel, mimo że on twierdzi, że tak naprawdę reżyseria pierwszego filmu też należy do niego, trochę umniejszając e, to, co, to, co zrobił prawdziwy reżyser filmu. I ostatnio słuchałem podcastu Babe Pig in the City i jest ponoć właśnie dosyć radykalna zmiana klimatu, jeśli chodzi o, <clears throat> o część pierwszą, no co jest bardzo a propos George'a Millera. I przechodzimy do Cine to Nerdle. Musimy odkryć pięć filmów. Tych pięć filmów chowa się pod szesnastoma krateczkami, na, na których mamy napisane rzeczy, które są związane z filmem, albo tytuł, albo jakiś aktor, coś takiego. I musimy ułożyć cztery rządki albo cztery kolumny i to daje nam cztery filmy rozwiązane. I piąty film powstanie w przeciwne, przeciwnym kierunku do tego, który już ułożyliśmy. I mamy tylko piętnaście zamian dostępnych do wykorzystania, więc nie możemy, nie możemy wykorzystać wszystkich. Ok. She's a Mom Who Stretches, to to od razu mi mówi, że to będzie The Incredibles. Tak, bo mamy tata, który widział lepsze czasy, mama, która się rozciąga, dziewczynka, która jest e, niewidzialna i he's a super fast boy. Mamy The Incredibles. She's a Bunny Cop, to jest policjantką e, króliczkiem. He's a thieving fox. He is a D M V sloth. He's a, he's a Buffalo Police Chief w Zootopii albo Zootropolis, jak chcą niektóre kraje. Ok. He lights on fire, she's an invisible woman, he's made of rock. To mamy fantastyczną czwórkę. I ostatni mamy Batman i Robin. E, mamy Robina, <laughs> Boy Wonder, e, Ice Pants mister Freeze grany przez Arnolda Schwarzeneggera. Batmana gra George Clooney, a Poison Ivy jest, e, jest mamą roślin. I teraz zobaczmy, czy... Bo mamy cztery filmy z poszczególnych kategorii, teraz potrzebujemy coś z kolumny. Wydaje mi się, że tu będzie rzecz, bo będzie He's a Thieving Fox i He's a Fantastic Mister, czyli będziemy szukali fantastycznego pana Lisa, którego gra George Clooney. I He's a Super Fast Boy? No, muszę któreś z tych po prostu. Okej. I mamy fantastycznego pana Lisa, reżyseria Wesa Andersona. E, mamy wszystkie pięć filmów, wreszcie udało się trochę odbić. E, teraz z Sporcle wydaje mi się, że dosyć ciekawy quiz, bo musimy zrobić sudoku na podstawie podpowiedzi filmowych, czyli wpisać od jeden do czterech we wszystkich kratkach. W sensie jest, mamy cztery duże kwadraty, do których musimy wpisać liczbę od jeden do czterech. Mamy podpowiedzi, które będą nam sugerowały ten numer, no i wiadomo, numerki nie mogą się powtórzyć ani w linii, ani w kolumnie i nie mogą też się powtórzyć w tym samym kwadracie. Próbujemy. Pierce Brosnan był Jamesem Bondem w czterech filmach.
E, aktorzy, <clears throat> którzy mają monolog, e, którzy wygłaszają monolog, jest ich tylko jeden, co sugeruje mono. E, Al Pacino i Robert De Niro najpierw grali w Ojcu Chrzestnym części drugiej. Tom Selleck grał w Trzech e, Mężczyznach i Dziecku. George Clooney grał w Trzech Królach, gdzie dusił na planie, e, jak się okazuje, notorycznego gbura e, Davida O. Russella, reżysera tego filmu. Role grane przez Nicolasa Cage'a w adaptacji. Dwie. To od razu wiemy, że tutaj jest szansa, że ten kwadracik jest poprawny. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, nie powtarzają się, nie mamy nigdzie powtórki w linii ani w kolumnie. Akademii, aha, Oscary, które wygrał Leonardo DiCaprio, tylko jedną, no i tu musiałoby nam zostać cztery, bo też pasuje, bo Harrison Ford zadebiutował tak jak wszyscy inni w Gwiezdnych Wojnach w epizodzie czwartym, czyli pierwszym filmie Gwiezdne Wojny, który dostał później podtytuł Nowa Nadzieja. Tom Hanks wygrał dwa Oscary za Filadelfię i Forresta Gumpa w latach dziewięćdziesiątych. Hugh Grant grał w Czterech Weselach i po Pogrzebie. Wydaje mi się, że Daniel Day-Lewis wygrał trzy Oscary, ale sprawdźmy. Okej. Jack Nicholson grał w One Flew Over the Cuckoo's Nest, czyli Lot nad kukułczym gniazdem. W polskim tytule tracimy numer, czyli zostaje nam trzy <clears throat> dla Daniela Day-Lewisa. George Lazenby sławnie czy niesławnie zagrał tylko w jednym filmie o Jamesie Bondzie, australijski aktor, który w sumie później nie zrobił jakby żadnej kariery jako, jako aktor w ogóle. Kiefer Sutherland grał w Trzech Muszkieterach, co by nam pasowało. Robert Pattinson zadebiutował jako Cedric Diggory w, nie pamiętam, a Goblet of Fire, Goblet of Fire jest czwarte, czyli Czara Ognia. I Matthew McConaughey grał w filmie, no musi być Two for the Money. I udało się. <laughs> Sporcle z sudoku rozwiązane, lepsze niż ze zwykłymi cyferkami w moim przypadku. Dziękuję Wam za obejrzenie tego kolejnego odcinka rozwiązywania quizu z podcastem pięć na pięć i zapraszam na następny już jutro. Pa!